Ma pozwolić na zmianę lokalnego otoczenia, motywować mieszkańców do wspólnego działania i wymiany doświadczeń. Od połowy sierpnia Fundacja Nowe Technologie uruchamia Platformę Aktywności Obywatelskiej. Model jej działania opiera się na założeniach analogicznych do budżetu obywatelskiego. Umożliwi tarnowianom zgłaszanie pomysłów, oddanie głosu oraz sfinansowanie najlepszych projektów.
Jest to uzupełnienie budżetu obywatelskiego. Jest to projekt przeznaczony dla tych projektów, które nie mają realnie szans na pozyskanie finansowania na późniejszą realizację. Platforma de facto zostanie udostępniona w połowie sierpnia. To będzie przede wszystkim wzajemne wsparcie tak zwanym finansowaniem społecznościowym, czyli crowdfundingiem. Chcemy, aby mieszkańcy nauczyli się w pewien sposób sami inicjować pewne zmiany i realizować małe projekty, małe budżety obywatelskie drobnymi kwotami po dwa złote, po pięć złotych, po dziesięć złotych. Biorąc efekt skali pod uwagę, no jesteśmy w stanie de facto sami sfinansować tego typu projekty. Oprócz takiego wsparcia finansowego chcemy dać możliwość mieszkańcom także wymiany informacji, wymianę materiałów, wymianę doświadczeń pomiędzy samymi sobą. Trzecia rzecz to jest wsparcie w zakresie procedur. Mamy świadomość tego i no niestety pewnych rzeczy nie uda nam się na pewno rozwiązać ad hoc. Chodzi o uzyskanie zgód na instalację tego typu małej infrastruktury. Dlatego chcemy oprzeć się przede wszystkim o organizacje pozarządowe, które mogłyby być tutaj takim wsparciem doradczym, wsparciem w zakresie know-how, do kogo się udać, kogo zapytać, jaki druk wypełnić.
Na dłuższą rozmowę z prezesem Fundacji Nowe Technologie zapraszamy już wkrótce na portal imav kropka T V.